Dolną powiekę, kąciki wewnętrzne będą się nam zbierać, także to jest bardzo ważne. Do tych ciemniejszych cieni to bardzo lubię pędzelki z Blended, pana młodego czy pani młodej, więc one chcą wyglądać elegancko, chcą, żeby ten makijaż odmładzał, dlatego też tutaj nie przesadzam z makijażem. Bardziej zależy mi na tym, żeby podkreślić urodę danej klientki. To on tak jakby schodzi, może bardziej wchłania się, nie jest na pewno... Tutaj sobie malujemy wyżej. Zawsze tą tylną część brwi musimy mieć pewność, że ta powieka jest maksymalnie nawilżona, czyli tutaj znowu ym, to nałożenie kremu w dużej ilości, czyli w formie takiej maski. Cztery. Z daleka, wcześniej oczywiście.